Upominam was, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście żyli w zgodzie i nie było wśród was rozłamów, abyście byli jednego ducha i jednej myśli. Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, przez ludzi Chloe, że zdarzają się między wami spory. Myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem od Pawła, ja od Apolosa, ja od Kefasa, a ja od Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za was ukrzyżowany? Czyż w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię, i to nie w mądrości słowa, by nie zniweczyć Chrystusowego krzyża. Nauka bowiem krzyża głupstwem jest dla tych, co idą na zatracenie, mocą Bożą zaś dla nas, którzy dostępujemy zbawienia. Moi kochani, dzisiaj w święto świętego Andrzeja Boboli czytamy fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Święty Paweł był bez wątpienia największym z głoszących Ewangelię apostołów. Został do nich później dołączony, ale jak sam to przyznaje, pracował więcej niż wszyscy inni i owoc jego był największy. Był bowiem ewangelizatorem pogan w o wiele większym stopniu niż jakieś pojedyncze spotkania z poganami, na przykład świętego Piotra na początku. Warto się przyjrzeć w związku z tym sposobowi, w jaki święty Paweł głosił Ewangelię. I opisuje on to właśnie w tym dzisiejszym fragmencie. Nie przypominam sobie, żeby na spotkania świętego Pawła ściągały wielotysięczne tłumy, jak to czytamy z Ewangelii, przychodziły na głoszenie Pana Jezusa. Święty Paweł raczej głosił Ewangelię w małych grupkach. Czasami było więcej osób na jego głoszeniu, ale często zbierały się one z innego powodu, nie z powodu miłości Ewangelii. I święty Paweł, jak sam mówi, w tych małych grupkach, w małym gronie, mówił nie w mądrości słowa, nie robił wykładów, które były głęboko uzasadnione historycznie i nie miały odniesienia do licznych teorii filozoficznych, naukowych, które w tamtym czasie były znane. Ale mówił w prostocie, odwołując się do Ducha Świętego i odwołując się do doświadczenia ludzkiego. W związku z tym ci, którzy pragnęli jakiejś wielkiej pożywki intelektualnej, nie przychodzili do niego. A święty Paweł jeszcze, jak to dzisiaj podkreśla, specjalnie mówił w taki sposób, aby nie gromadzić wielkich tłumów, ponieważ nie chciał zniweczyć mocy Chrystusowego krzyża. Po prostu głosił, że Pan jest ukrzyżowany, że Pan przez krzyż pokonał grzech i śmierć, że Pan przez krzyż przeszedł do nowego życia i zbawił nas.
I święty Paweł wyraźnie to podkreśla, że jest to coś bardzo istotnego. Być może także dlatego za nim wielkie tłumy nie chodziły, bo tłumy chodzą tam, gdzie się mówi o sukcesie, gdzie się mówi w błyskotliwy sposób o wielkiej chwale doczesnej. Święty Paweł mówił o o wiele większej chwale, ale jest ona dostępna tylko przez wiarę. Także dzisiejszy patron, święty Andrzej Bobola, jest świadkiem takiej chwały, wytrwałej pracy. A teraz Bóg otacza go chwałą w naszym narodzie. Przyjmijmy to słowo świętego Pawła, święto świętego Andrzeja Boboli i skorygujmy nasze dążenia, ażeby rzeczywiście przez krzyż Chrystusa zmierzały prosto do chwały zmartwychwstania, do chwały Bożego Królestwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.